Spowiedź. Kiedy opowiedziałam koleżankom o swoich doświadczeniach, powróciło do mnie wiele uczuć, różnych, radosnych i smutnych, słodko-gorzkich. Bardzo się jednak pilnowałam, żeby nie pogrążyć się we wspomnieniach, ale skupić się na słuchaniu tych, którzy są ze mną, tu i teraz. Ania opowiedziała nam o swojej spowiedzi przed ostatnią Wielkanocą. Obowiązywał wówczas szereg obostrzeń sanitarnych. W związku z tym dostanie się do spowiedzi nie było łatwe. Niemniej jednak mojej koleżance bardzo zależało na tym, żeby dobrze się przygotować do świąt Wielkiej Nocy, otworzyć swoje serce na spotkanie z Panem. Jezus szanuje nasze tak lub nie, a spowiedź jest bardzo wyrazistym znakiem zaproszenia Go do naszego życia. Koleżanka stała na zewnątrz, czekając, aż będzie mogła wejść do pomieszczenia, gdzie odbywała się spowiedź. Z zamyślenia wyrwała ją rozmowa brata zakonnego z pracownikiem, który kończył ostatnie przedświąteczne porządki. Rozmawiali na temat liczby osób, które przyszły się wyspowiadać. Mało ludzi, parę osób przyszło, jedna pani jeszcze tylko czeka, stwierdził pracownik. W tym momencie spojrzał na koleżankę i dopowiedział. No ale jak się musi. Koleżanka wyznała, że zrobiło jej się wtedy przykro. Nie z powodu tego, co powiedział tamten mężczyzna, ale w jaki sposób. Jego ton, spojrzenie było oceniające. Oczywiście można powiedzieć, że to była hostka, jednak dla mojej koleżanki ta sytuacja oraz późniejsza spowiedź stały się pewnym symbolem. Mamy wybór: spoglądać na drugiego po ludzku albo tak jak Jezus.